Zgodnie z paragrafem 34 ust. 2 Statutu Miasta Krakowa do projektu uchwały według druku nr 2153 minął termin zgłaszania autopoprawek, a termin zgłaszania poprawek wyznaczam do czasu zakończenia dyskusji nad projektem. Przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Nowa Huta Przyszłości Igołomia Południe. Projekt prezydenta miasta Krakowa, druk nr 2153. W trybie jednego czytania referuje pani dyrektor Bożena Kaczmarska-Michniak. Chciałbym tylko Państwu przypomnieć, że Komisja Planowania i Ochrony Środowiska pozytywnie zaopiniowała wszystkie te druki. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Pani Prezydent, Wysoka Rado. Kolejny projekt dotyczący miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obejmuje obszar, plan chcemy nazwać Nowa Huta Przyszłości Igołomska Południe. Jest to projekt przystąpienia do sporządzenia planu o powierzchni 278,95 hektara. Obejmuje teren, który jest wyświetlony tutaj jako obszar objęty planem. Obszar ten to znajduje się pomiędzy ulicą Igołomską, ulicą Rzepakową, Branicką, a planowaną drogą zbiorczą. Opracowywany plan zagospodarowania przestrzennego Nowa Huta Przyszłości Igołomska Południe dotyczy jednego z ustalonych w studium projektów strategicznych miasta Krakowa, dla którego ustalono pakiet projektów o charakterze metropolitalnym. Sporządzony dla analizowanego obszaru plan będzie należał do kategorii planów inwestycyjnych i będzie sporządzany w celu uruchomienia nowych terenów inwestycyjnych dla inwestycji strategicznych. Sporządzona analiza uwarunkowań planistycznych dla obszaru Nowa Huta Przyszłości Igołomska Południe wykazała zasadność przystąpienia do sporządzenia planu miejscowego oraz zgodność przewidywanych rozwiązań planu z ustaleniami studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Krakowa zmienionego uchwałą z 9 lipca 2014 roku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z pań i panów radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zgodnie z paragrafem 36 ust. 1 punkt 6 Statutu Miasta Krakowa zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu. Głosowanie odbędzie się w bloku głosowań. Kolejny druk.